Taśmy L E D w prosty sposób potrafią dodać sporo klimatu do naszego wnętrza. Dlatego też wiele osób na nie się właśnie decyduje. Cześć, ja jestem Kacper i dziś zapraszam na recenzję jednego z takich pasków, a mianowicie Eve Light Strip. Zacznijmy od zawartości opakowania, chociaż za dużo tu nie ma co opowiadać. W pudełku mamy taśmę L E D, do tego sterownik oraz zasilacz. Na końcu mamy jeszcze trochę papierologii, a wśród nich między innymi instrukcja obsługi. Najbardziej istotne jest jednak to, że na instrukcji obsługi oraz od boku obudowy znajdziemy kody konfiguracyjne, które przydadzą się podczas pierwszego łączenia z telefonem. Ten pasek L E D jest w osłonce, od wewnętrznej strony mamy taśmę dwustronną, za pomocą której możemy przyczepić oświetlenie do powierzchni, którą chcemy oświetlić. Ta taśma ma dwa metry i zawiera w sobie diody zarówno kolorowe, jak i pozwalające na odwzorowanie barwy białej. Oznacza to, że całość sprawdzi się nie tylko do nastrojowego oświetlenia w różnych kolorach, ale także jako takie światło dopełniające o różnej temperaturze barwy białej. Taśma ma całkowitą moc na poziomie dwudziestu czterech watów, a maksymalna jasność wynosi tysiąc osiemset lumenów. Taką taśmę możemy dopasować do własnych potrzeb, jeżeli chodzi o długość, no bo w wyznaczonych miejscach możemy ją skrócić, ale także możemy dokupić kolejne moduły, które rozszerzą takie oświetlenie nawet do dziesięciu metrów. Ważną informacją jest jeszcze to, że ten L E D jest dedykowany dla urządzeń Apple i przede wszystkim z nimi będzie działał. Oznacza to, że jeżeli mamy iPada czy iPhone'a, to jak najbardziej możemy korzystać z urządzenia. Dla użytkowników Androida ten sprzęt jednak się nie sprawdzi. Przejdźmy do konfiguracji i wszystkich dostępnych funkcji. Do konfiguracji i obsługi urządzenia potrzebujemy aplikację Eve. Nie musimy w niej zakładać konta czy się logować, wystarczy przejść do zakładki Settings i wybrać opcję Add Accessory. Wtedy uruchomi się aparat, za pomocą którego możemy zeskanować kod, który, jak już wspomniałem, jest dodawany w opakowaniu. Wybieramy pokój, do którego chcemy przypisać urządzenie, chwilę czekamy, no i urządzenie jest gotowe do użytku. W tej aplikacji możemy w każdym momencie zmienić sobie lokalizację, w którym będzie zamontowany L E D, dodatkowo zmienimy nazwę, a także sposób rozświetlania L E D a po ponownym uruchomieniu. Do dyspozycji mamy cztery opcje, które różnią się przede wszystkim prędkością rozświetlania, więc no możemy to sobie dobrać według własnych preferencji. Dopasujemy także, co się będzie działo po ponownym uruchomieniu. Poza tym oczywiście uruchomimy lub wyłączymy L E D a, a także możemy ustawić harmonogramy, kiedy urządzenie ma się automatycznie włączyć. Zmienimy także kolor, który ma się wyświetlić, dostosujemy jasność, stworzymy różne automatyzacje, które już będą zależały od innych sprzętów posiadanych w swoim domu. Do takiej codziennej obsługi jednak tak naprawdę nie potrzebujemy tej aplikacji. Prawie wszystko jest bowiem dostępne w aplikacji Dom do obsługi Apple HomeKit. Tutaj od razu z poziomu kafelka włączymy lub wyłączymy oświetlenie, a klikając na więcej opcji dostosujemy tak samo kolory, gdzie mamy do dyspozycji całą bogatą paletę możliwości. Możemy także zmienić na barwę białą w praktycznie dowolnym odcieniu. Tak samo dostosujemy jasność, Ciekawą opcją jest także oświetlenie adaptacyjne, które będzie dostosowywało temperaturę oświetlenia w zależności od pory dnia. W ustawieniach też dostosujemy automatyzację czy sceny. Jedyne, czego nie ma z poziomu aplikacji Dom, to możliwości wyboru, jaki będzie sposób rozświetlania się L E D a. Ważną informacją jest to, że w podstawowej wersji domyślnie urządzenie działa wyłącznie lokalnie za pomocą modułu Bluetooth. Łączy się więc bezpośrednio z naszym smartfonem i tylko będąc w domu możemy sterować oświetleniem. Sytuacja diametralnie się zmienia, jeżeli mamy jakąś centralkę, która obsługuje różne inne urządzenia. Mam tu na myśli chociażby głośnik Apple HomePod czy przystawkę do telewizora Apple T V, które jeżeli mamy je w domu, automatycznie połączą się też z L E D-em. Dzięki temu będziemy mogli zdalnie sterować oświetleniem, jednak dalej przy zachowaniu pełnej prywatności, no bo dalej tylko w ramach tego ekosystemu Apple. Tak jak bowiem wspomniałem, nie mamy żadnego konta, żadne dane się nie przesyłają do chmury, nic nie jest przesyłane do internetu i urządzenie działa praktycznie wyłącznie lokalnie, no chyba że chcemy i korzystamy z dodatkowej centralki. No to podsumujmy, co warto wiedzieć o Eve Light Strip? To taśma L E D, która bardzo dobrze sprawdza się w codziennym zastosowaniu, ponieważ świeci równomiernie, odwzorowanie kolorów jest niezłe, dodatkowo jasność maksymalna spora, przez co solidnie możemy doświetlić swoje wnętrza. Będzie to typowo sprzęt dla użytkowników sprzętów od Apple. Jeżeli macie już więc taki ekosystem, to może być to dla Was strzał w dziesiątkę. Szczególnie jeżeli połączymy sobie to z przystawką Apple T V czy chociażby Apple HomePod, dzięki czemu sterowanie będzie możliwe nie tylko lokalnie, ale także poza domem. Jednak mimo to cały czas zostanie zachowana maksymalna prywatność, no bo żadne dane nie są przesyłane nigdzie poza nasz ekosystem. Brakuje mi tutaj tak naprawdę jednej rzeczy. Okazuje się bowiem, że poza możliwością uruchomienia oświetlenia za pomocą telefonu, zegarka czy chociażby tabletu nie mamy innej opcji uruchomienia oświetlenia. Zabrakło bowiem chociażby podstawowego klawisza, który pozwoliłby uruchomić oświetlenie. Dodatkowo dla niektórych wysoka może być też cena. Za Eve Light Strip musimy zapłacić bowiem ponad trzysta złotych, co jak za dwumetrowy L E D no jest dość wygórowaną kwotą. No ale coś za coś, tu mamy gwarancję prywatności i pełną współpracę z ekosystemem Apple. A co Ty sądzisz o takiej taśmie L E D? Czy u Ciebie by się sprawdziła? Koniecznie daj znać w komentarzu. Zajrzyj także na tabletowo kropka pl, gdzie znajdziesz pisemną wersję tej recenzji, ale oprócz tego każdego dnia mnóstwo ciekawych informacji ze świata technologii. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!